Witajcie, kochani, witajcie. No, mamy szczęśliwy dzień, czwarty, czwarty, chociaż nagrywam jeszcze trzeciego kwietnia. I tu są, jak widzicie, kadzidełka. I jedno właśnie w tej chwili tutaj mi się kopci. Moim ulubionym zawsze, a zawsze było drzewo sandałowe. To jest to pośrodku. Ja tak rezonuję z tym zapachem. Ale dzisiaj myślałam o nadchodzącej pełni księżyca w wadze. I tu kolory, które najbardziej pasują, to niebieskie, no nic dziwnego, w końcu to znak powietrza, waga, ale także lawenda. I tak sobie myślę, wow, lawenda, okej. Ubranko lawendowe jakieś na pełnię księżyca. Przypomnę, że jedenastego kwietnia, to jest piątek, będzie spotkanie i nawet zerknę, żebym się absolutnie nie pomyliła i nie powiedziała czegoś niewłaściwego, że piątek jedenastego to pewne, o pierwszej po południu czasu nowojorskiego, czyli o dwunastej w południe czasu Chicago, natomiast dziewiętnasta w Polsce. Jeśli się nie mylę, osiemnasta w Londynie. No więc tak już się przygotowuję, to będzie na żywo i tu zaznaczę, to jest poziom czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Rzuciłam już link dla tych, którzy jesteście od czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć poziomu w górę. Macie link i na żywo możecie dołączyć. Na Patronie tylko można na żywo, ponieważ to jest ekskluzywnie dla YouTube poziom czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I już jest sporo zasubskrybowanych osób. I także tych powyżej czytanie z uzdrawianiem dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc oni na YouTube będą mogli oglądać, kiedy zechcą. Natomiast na Patronie tylko raz na żywo i to będzie z czatem, a więc naprawdę polecam.
I tutaj mamy właśnie e, ciekawą rzecz, bo kiedy tak myślałam o tej lawendzie, której przyznam się, że nie za często używałam. Mam to, mam tak samo e, patchouli, czyli paczułę. Też jest świetna, ale też muszę mieć ten moment, że zechcę to zapalić. No naprawdę najbardziej mi pasu, pasuje zawsze drzewo sandałowe, ale wracam do tego, że kiedy myślałam o pełni księżyca w wadze, natychmiast przyszło mi do głowy, że hmm, ja tak naprawdę chciałabym zobaczyć moją lawendę. Jak to będzie ze mną rezonować? Bo powiem wam szczerze, wszystko jest pięknie, ładnie. Tu macie lawendę. Wszystko jest pięknie, ładnie, ale najważniejsze dla mnie osobiście, co jest, to to, co ze mną rezonuje. A więc może być najmodniejsze, najwspanialsze, najcudowniejsze, nie wiadomo co. Jeżeli ze mną coś nie rezonuje, ja tego w ogóle nie chcę. Jak mnie nie interesuje, to nie interesuje. W związku z tym tak sobie właśnie zapaliłam. Definitywnie to jest to. Definitywnie to jest co mnie natychmiast mm, poczułam się lepiej, poczułam się wspanialej, więc do tego um, nie wiem, jak ciekawa jestem, czy wy się y, i czym sugerujecie, bo to, bo to jest najważniejsze tutaj. Jak mówię, może być najmodniejsze, wszyscy mogą dookoła coś tam stosować i tak dalej. O, i to promuje. No na przykład, co promuje lawenda? Zdrowie, szczęście, nadzieję i mądrość. No i tak można iść, każdy coś tam sugeruje. Ale powiem wam, że dla mnie ostatecznym testem jest zapach poczuć. I z tym ta pełnia księżyca w wadze też jest połączona, bo wagą opiekuje się planeta Wenus. I właśnie planeta Wenus ma te wszystkie dotyk, zapach, smak i tak dalej. I jeżeli coś czuję intuicyjnie, wyczuwam, to jest to.
to to zapalam. Nawet nie muszę czytać, dlaczego to jest. Jest przyczyna, dlaczego ja to zakupiłam, to jest moje. I w jednym okresie to jest fajniejsze, w drugim przemawia do mnie coraz bardziej. Ale w tej chwili nie to drzewo sandałowe, tylko właśnie piękny zapach la- lawendy. Wspaniały. Tak od razu się lepiej czuję. No więc może komuś coś podpowiedziałam w związku z nadchodzącą pełnią księżyca w wadze dwunasty w Nowym Jorku, trzynasty w Polsce. Z tym, że już dni przed pełnią księżyca i dni po będziemy tę pełnię odczuwać. I jak mówię, więcej, bardziej szczegółowo będę trochę mówić i czytanko zrobimy oczywiście na YouTube ogólnie dla wszystkich, jak najbardziej, ale dla każdego znaku zodiaku i tak podejdę bardziej szczegółowo do tego tematu na poziomie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć oraz oczywiście poziom jedenaście jedenaście dla moich kochanych patronów. Jak najbardziej, zawsze. A więc co rezonuje z tobą najbardziej? Co ci podpowiada twoja intuicja? Na co masz ochotę? Żeby poprawić swój humor? Żeby zaznać więcej szczęścia? Żeby być zdrowymi? No bo przecież o to chyba chodzi. Nieważne, czy nów księżyca, czy pełnia księżyca. A wiecie, dobrze zadbać o siebie przed pełnią księżyca, dlatego że pełnia pokazuje, ujawnia, oświetla to, co jest nie tak i z czym trzeba zakończyć, gdzie jest nam z czymś niewygodnie. I szczególnie kiedy jesteśmy w takim, och, jest cudownie, nastroju, jak nagle uderzy nas jakaś rzeczywistość związana z pełnią księżyca, a waga to związki, relacje najbliższe. Być może także dom, rodzina, to, co się w kraju dzieje, to, co się w związku dzieje, to, co jest między przyjaciółmi, jeszcze w zależności, w którym domu twoim się dzieje znak, to jedna rzecz, a dom następna. A więc wtedy tym bardziej jest to oczywiste, czego już nie chcemy, bo my chcemy czuć się dobrze, bo my chcemy być zdrowi i szczęśliwi. No niech się odezwie ktoś w komentarzu, kto nie chce być zdrowy i szczęśliwy. Dopiero to będzie ciekawe. No właśnie. Co do jednego możemy się zgodzić. I Co jest tym, napiszcie w komentarzu, co was usposabia dobrze. No na pewno fajna muzyczka, spacerek, ciekawe rozmowy z ludźmi, którzy z wami rezonują, ale może jeszcze coś. Poddajcie swoje pomysły, bo naprawdę powinniśmy uczyć się od siebie i wiedzieć więcej. Także, kochani, na koniec dziękuję serdecznie za sporo fanów, fanek przybywających do tego kanału. Dziękuję za wspomaganie. Dziękuję za te wszystkie trzy możliwości bycia fanko i coś więcej i czytanie z uzdrawianiem. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Także dziękuję kochanym moim patronom zawsze, mojej duchowej rodzinie i wszystkim wam, którzy jesteście zasubskrybowani, podnosicie kciuk do góry, wstawiacie piękne komentarze oraz tym, którzy wspomagają mnie na PayPal. Ja was widzę, kochani, i wszystkim wam przesyłam moc miłości, moc radości i oby to kadzidełko pięknej lawendy, które reprezentuje zdrowie, szczęście, nadzieję i mądrość, służyło nam wszystkim. Wam przede wszystkim, bo macie dobre serce. Buziaczki, uściski, kocham was, pa.